Cześć, witajcie! Dziś zaproszę Was na trochę nietypową, bo podwójną recenzję. Opowiem Wam o Realme G T siedem oraz o Realme G T siedem T. Te dwa telefony mają bardzo wiele wspólnych cech, dlatego zdecydowałem się opowiedzieć o jednym i o drugim w jednym filmie, ale oczywiście są też między nimi różnice. Smartfony różnią się oczywiście ceną, aparatami fotograficznymi, zastosowanymi procesorami, a nawet chociaż nieznacznie wyświetlaczami. Niemniej, tak jak już Wam powiedziałem, łączy je więcej niż mogłoby się wydawać, nie tylko przynależność do jednej rodziny w gamie producenta, ale nawet popatrzcie trochę i design. I może właśnie od designu zacznijmy. Jak się zapewne domyślacie, bardziej spodobał mi się model Realme G T siedem T. Jest bardziej wyrazisty, bo można go kupić w takiej oto jadowitej żółci, bardzo atrakcyjnie zestawionej z czarną ramką i czarnymi akcentami i wykończonej wegańską skórą, która jest bardzo fajnym materiałem, bo zupełnie nie zbiera śladów paluchów. Model główny, czyli Realme G T siedem, jest nieco bardziej stonowany w swojej stylizacji, ale ten z kolei możecie mieć w bardzo atrakcyjnej wersji zaprojektowanej we współpracy z teamem Formuły jeden Aramco Aston Martin. Ten model jest zielony i jest oferowany w bardzo bajeranckim opakowaniu wraz z ładowarką. W standardzie ładowarki nie będzie, natomiast cała reszta poza wykończeniem telefonu jest taka sama jak w tym modelu, który oglądacie. Bez względu na to, czy wybierzecie edycję podstawową, czy Dream Edition, dostaniecie to samo i dostaniecie całkiem sporo. Jak już powiedziałem, ten model wygląda dosyć zwyczajnie, dosyć prosto, ale nie można mu odmówić elegancji, bo ma fajne czerwone akcenty na włączniku i wokół aparatu fotograficznego. Tutaj mamy również obudowę wykonaną z tworzywa, podobnie jak w modelu z literką T, ale to też nic złego. Wszystko jest zmontowane jak należy, jakościowo jest bardzo dobrze, a co najważniejsze, oba smartfony mają bardzo wysoką klasę szczelności, aż do I P sześćdziesiąt dziewięć. Do obu modeli w zestawach dołączone są pokrowce, a oba wyświetlacze są na start chronione prostą folią zabezpieczającą. Tym, co szczególnie wyróżnia oba te modele, są akumulatory. W jednym i w drugim modelu zastosowano baterię o pojemności aż siedem tysięcy miliamperogodzin. I powiem Wam szczerze, że na tym w zasadzie mógłbym zakończyć recenzję, bo to jest po prostu killer feature. Te baterie utrzymują jeden i drugi smartfon przy życiu przez dobre trzy dni. Czas pracy z włączonym ekranem śmiało przekracza dziesięć godzin, a co równie ważne, oba smartfony błyskawicznie się ładują. Oba obsługują studwudziestowatowe ładowanie, niestety kostkę trzeba nabyć osobno. I napełnienie tych pokaźnych akumulatorów zajmuje niecałe czterdzieści minut. siedem tysięcy miliamperogodzin, pamiętajcie, i czterdzieści minut ładowania do pełna. Niestety są to smartfony ze średniego segmentu cenowego, zatem zabrakło ładowania indukcyjnego, ale na szczęście jest po kabelku ładowanie zwrotne.
I tak naprawdę ani jeden, ani drugi nie porwałby mnie jakoś szczególnie, gdyby właśnie nie te akumulatory. To jest po prostu sztos, to jest po prostu game changer. To są pierwsze smartfony, przy których naprawdę można zapomnieć o codziennym ładowaniu. W praktyce ani jednego, ani drugiego nie udało mi się rozładować w ciągu jednego dnia. Nawet w ciągu dwóch dni nie było łatwo. Dość powiedzieć, że G T siedem ustanowił rekord Guinnessa, odtwarzając YouTube'a przez ponad dobę non-stop. Zatem jeżeli szukacie przyzwoitego smartfona, którego nie będziecie musieli codziennie ładować, to bez oglądania dalej wybierzcie albo G T siedem, albo G T siedem T i będziecie zadowoleni. Ale bateria to nie wszystko przecież. Równie ważną składową smartfona jest wyświetlacz. I pod tym względem nasze Realme również nie zawodzą. Oba mają AMOLEDowe matryce o rozdzielczości jeden dwa K i odświeżaniu regulowanym do stu dwudziestu herców. Smartfony minimalnie różnią się rozmiarem. G T siedem T jest odrobinkę większy, ale naprawdę odrobinkę. Natomiast oba ekrany świecą bardzo jasno, oferują bardzo ładne kolory, bardzo szerokie kąty czytelności, po prostu są bardzo dobre. Z obu śmiało możecie korzystać w pełnym nasłonecznieniu i korzystanie z telefonu dzięki nim będzie komfortowe. Ekrany nie zawodzą, a pod nimi znajdziecie bardzo fajnie działające czytniki linii papilarnych. Jeśli miałbym na coś ponarzekać, to ja bym przesunął te czytniczki odrobinkę wyżej, po to, żeby wygodniej się do nich sięgało kciukiem. Ale to jest moje wybrzydzanie, wiecie, ja mam duże łapy i myślę, że jak ktoś będzie miał drobniejsze dłonie, to będzie mu wygodniej. Mnie było tak średnio, natomiast czytnik rzeczywiście działa w obu modelach bardzo dobrze. Całkiem dobrze działa też rozpoznawanie twarzy, ale pamiętajcie, lepiej zabezpieczać telefon paluchem. Oba smartfony mają również bardzo przyzwoicie grające głośniki stereo. Nie ma tutaj pełnej stereofonicznej symetrii, wiadomo, ten dolny głośnik gra nieco mocniej, daje więcej basu, ale uważam, że całkiem przyjemnie się słucha tych smartfonów. Jeżeli chodzi o jakość połączeń, również żadnych zastrzeżeń nie wnoszę, jest bardzo dobrze. Nie brak żadnego z potrzebnych interfejsów łączności i wszystko działa tak jak należy, nie zauważyłem żadnych nieprawidłowości. Dodatkowo w Realme G T siedem znajdziecie również możliwość korzystania z kart eSIM. Ponadto oba smartfony mają wbudowane nadajniki podczerwieni, czyli piloty. Dzięki temu, kiedy zepsuje się Wam albo zaginie pilot od telewizora, możecie go zastąpić smartfonem, a smartfon przecież macie zawsze przy sobie, prawda? Tak samo w hotelu nie musicie macać hotelowego pilota do telewizora, który ma na sobie siedlisko bakterii. Macie swój telefon, dopasowujecie aplikację do telewizora i działa. Bardzo sympatyczny i praktyczny zarazem dodatek. No i powolutku dojeżdżamy do pierwszej różnicy pomiędzy tymi smartfonami. Oczywiście stanowią ją procesory. Realme G T siedem ma MediaTeka Dimensity dziewięć czterysta E, natomiast Realme G T siedem T ma Dimensity osiem czterysta Max. Jak widzicie, jest wyraźna różnica w wydajności. Ten wykręca ponad dwie bańki w Antutu, temu troszeczkę brakuje, ale umówmy się, że wynik też jest bardzo wysoki.
I co najważniejsze, oba te telefony pracują bardzo stabilnie. Nie nagrzewają się, nie trotlują i cieszą naprawdę dobrą kulturą pracy. Oba telefony cechuje naprawdę wysoka wydajność i naprawdę dobra kultura pracy. Nie ma tu na co narzekać. Oczywiście decydując się na tańszy z modeli, musicie liczyć się z nieco niższą wydajnością, ale ona i tak jest naprawdę bardzo wysoka, jak na ten segment cenowy. Pod tym względem zarówno Realme G T siedem, jak i G T siedem T stanowią strzał w dziesiątkę. A czy strzałem w dziesiątkę jest interfejs obu smartfonów? No cóż, i tak, i nie. Realme U I jest nakładką przyjazną, dobrze poukładaną, przejrzystą i niekoniecznie skomplikowaną. Każdy, kto choć raz w życiu korzystał z Androida, odnajdzie się tutaj bez trudu. Nakładkę chwalę za bardzo szerokie możliwości personalizacyjne, naprawdę szerokie. Natomiast ganię za to, że jest trochę przeładowana aplikacjami już na starcie. Producent preinstaluje całkiem sporo nadprogramowych apek, z których, no cóż, nie wszystkie wykorzystamy, choć przeważnie są to aplikacje, których większość z nas używa. Ci, którzy ich nie potrzebują, no niestety będą sobie na starcie musieli telefon z tego oczyścić. Warto jeszcze wspomnieć, że producent obiecuje pięć aktualizacji systemu i sześcioletnie wsparcie poprawek zabezpieczeń. Jak przystało na smartfony z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, nie mogło tutaj zabraknąć funkcji związanych ze sztuczną inteligencją, czyli popularnym A I. Najwięcej go widzimy oczywiście w fotografii, gdzie mamy już znane z innych modeli inteligentne wymazywanie niepożądanych obiektów ze zdjęć, ale mamy tutaj też możliwość usuwania flar powstałych przy fotografii nocnej albo odblasków powstających, kiedy fotografujemy przez szybę. Do tego możemy sobie przeedytować nasze zdjęcia, zmieniając zupełnie ich styl, na przykład na kreskówkę. Mamy tutaj też wspomaganie gier przez sztuczną inteligencję. Mamy też bardzo fajną funkcję Planista A I, która w prosty sposób dodaje do kalendarza wydarzenia z różnych innych aplikacji, czy to z Messengera, czy z e-maila, czy ze stron internetowych. Po tapnięciu w tył telefonu wszystko to ładniej ląduje w naszym kalendarzu, w dodatku uszeregowane chronologicznie. Całkiem fajna opcja dla zapracowanych. A zatem nakładka daje się polubić, ale miłośnicy czystego Androida mogą być tutaj troszeczkę rozczarowani. Czy rozczarowani będą miłośnicy fotografii? Chyba niekoniecznie. Oba modele mają porządne trzydziestodwumegapikselowe aparaty do selfie oraz pięćdziesięciomegapikselowe aparaty główne. Do tego w obu znajdziemy ośmiomegowe proste aparaty szerokokątne, ale jeżeli fotografia jest waszą domeną, wybierzcie Realme G T siedem, bowiem ten ma jeszcze dodatkowy aparat z teleobiektywem, pięćdziesiąt megapikseli i dwukrotne przybliżenie bezstratne. Jak te smartfony fotografują? Oba fotografują przyzwoicie. Zarówno G T siedem, jak i G T siedem T zaoferują Wam bardzo fajne zdjęcia dzienne, ale pamiętajcie, że aparat szerokokątny ustępuje głównemu, zarówno pod kątem detaliczności zdjęć, jak i odwzorowania kolorów. Szerokokątnego używajcie tylko wtedy, kiedy to jest naprawdę niezbędne.
Model G T siedem T oferuje dwukrotny zoom matrycowy, ale pod tym względem G T siedem wybija się na prowadzenie, bo jak wspomniałem, ma dedykowany aparat z teleobiektywem. Jeżeli czujecie, że często będziecie fotografować większe zbliżenia, wybierzcie pełnego G T siedem, bez T. Jeżeli chodzi o fotografię nocną, no to cóż, wybitnie nie jest, ale tragicznie również nie. Jest to po prostu poprawny, średni poziom. Wielkiego szału nie będzie, ale i w nocy coś niecoś da się sfotografować. Selfiaki z obu smartfonów wychodzą równie dobrze. W obu smartfonach mamy tryb fotografii podwodnej, ale co ciekawe, nie ma osobnego trybu do fotografii makro. Niemniej zdjęcia mikroświata z bliska też da się zrobić, ale jeżeli często robicie ujęcia makro, wybierzcie model z teleobiektywem. Dzięki tele makro wyjdą lepiej. Oba smartfony pozwalają filmować w cztery K przy sześćdziesięciu klatkach na sekundę zarówno przednim, jak i tylnym aparatem fotograficznym, ale uwaga, nie ma opcji przełączania się pomiędzy obiektywami. Proponowane na ekranie przybliżenie jest realizowane już tylko cyfrowo. Dodatkowo model Realme G T siedem może jeszcze filmować w osiem K, ale już tylko tylnym aparatem. Jeżeli chodzi o filmy, są fajne, płynne, z przyzwoitym dźwiękiem, nie ma tutaj się za bardzo do czego przyczepić. W obu modelach mamy do dyspozycji optyczną stabilizację obrazu, zatem oba całkiem dobrze nadają się do filmowania dynamicznych scen. Ale przypomnę, w osiem K tylko G T siedem. No i teraz pewnie powinienem podpowiedzieć Wam, który smartfon lepiej wybrać. Tak naprawdę to zależy od Was. Moim zdaniem na G T siedem warto zdecydować się w przypadku, kiedy oczekujecie naprawdę najwyższej wydajności, chcecie filmować w osiem K i czujecie, że będziecie korzystać z aparatu z teleobiektywem. Pod tym względem G T siedem T ustępuje nieco swojemu kuzynowi, ale za to oba modele cechują się również wieloma wspólnymi zaletami. Oba mają nadajniki podczerwieni, oba mają bardzo fajne wyświetlacze, w obu znajdziecie sporo pamięci i przede wszystkim wybierając któryś z tych modeli zapomnicie, jak wygląda ładowarka. Oba mają potężne akumulatory i bardzo szybkie ładowanie. I to jest ich najważniejszy rynkowy wyróżnik. Który z nich wybierzecie, to już zależy od Was. Realme G T siedem T jest tańszy, Realme G T siedem oferuje trochę więcej, ale jest droższy. Bez względu na to, który wybierzecie, myślę, że będziecie zadowoleni. Oczywiście pod warunkiem, że nie oczekujecie od nich, by były flagowcami. A ja spieszę już testować dla Was kolejne smartfony. Muszę sobie przypomnieć, jak wygląda ładowarka i jak się jej używa. <laughs> No i oczywiście zapraszam na kolejne filmy. Do zobaczenia, cześć!